No i jest nagrywanie odpalone. Ale go przerwało, <laughs> aż wiadomo, co chciał powiedzieć. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dead by Daylight!
No, chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że Nemesis.
Świetna sprawa! Na sam start killer na mordę!
O nie, to jest ten debil.
No, Nemesis.
Dobra nowość.
Nemesis? A, to dobra.
Tak.
Myślałem, że ten...
Chciałam powiedzieć, bo dostałam nawet notyfikację o tym killerze.
Goni mnie. O, kto tu jest? Ha, siema Claudette. Jeju.
Claudette. Witaj, Claudeto. To moja kochana jedna.
Ja cię nie podpuszczam, Rafał, ale w związku z tym, że to jest świąteczny odcinek, to nie przejdziesz całej jednej gry w bałwanie.
<laughs> No dobra.
No my już tak robiliśmy, tylko nie na nagrywkach.
Dokładnie.
Ale jak mam robić geny w bałwanie?
Nie da się.
Już mnie nie obchodzi. Masz być w bałwanie.
Dobre! To jest content. Gdzie ty jesteś? Zaraz cię znajdę.
Cóż tu jest w tym bałwanie?
O, bałwan. Chodź tu iść piątkę.
Nie!
Ale piątka przybita. Tyle dobrze. <laughs> O, siema, Julie. Weź tym zombiakiem pal gumę, co?
Why you bully me?
Tego się właśnie obawiałam.
Ała! Nie bij mnie. I hopla! No i co? Madgę, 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 madgę.
Aha, jestem obsesją. Jestem obsesją, to jest gorsza.
Ale mad killer. Uciekam! Aha, bo on może powalić mnie. Nieważne, my bad. Ajajaj. To jest Mikołaj Nemezis. Święty Mikołaju, co ty masz dla mnie za prezenty?
Święty Nemezis.
Nie podoba mi się, jak święty Mikołaj niesie mnie przez
Pół mapy.
bar. Ała. Gdzie jesteście?
Otóż ciotka idzie.
Chodź tu. Kati jest u was?
Zombie jest przy tym.
Mhm.
Po szybkim biciu Sakatego wnoszę, że tak.
Kati skupiony. Powaga.
Ciotka przyszła na pomoc.
Ty, ale ciotka, ja nie wiem, czy ja teraz nie umrę przez to, poczekaj.
Bywaj.
On jak coś do ciebie biegnie tam, Julie.
Widzę.
Siema, kochani.
Nie walnął, nie walnął.
Jak coś, osoby chore, nie ma terror radiusa z chłopa. Jak byliście na haku. Gość ma perasa jakiegoś.
Albo Dona.
I myk, wyleczony. I czy idziesz tego gościu ma tego? Exposa, jak się wyleczyliście z choroby?
Na ile?
Nie mam pojęcia.
Podejrzewam, że na tyle długo, żeby cię znaleźć. Tylko mi on wygląda jak Jotaro.
Ja pierdolę, <laughs> ale jaja.
Jak będziesz szedł w tą stronę bramy, to mnie informuj, bo ja tam jestem.
Mam obecnie i tak problemy większe niż ta twoja brama.
Ale my tam jesteśmy, robimy obok gena, więc informuj, jak będziesz tam. Dobra, już słyszę, że odszedłeś stamtąd, więc...
Znaczy on nie wiem, czy mnie nawet goni, tak szczerze.
Aaa!
No właśnie. <laughs> Ho, ho, ho! <laughs> Przyszedł Mikołaj. Mikołaju, co masz dla mnie?
O kurna, ale zawał.
Wstrzyknąć się?
Ja pierdyle, ale ja zawału dostałem, nie?
No, mówiłem, że nie ma terror radiusa czasami.
Ale ja byłem przecież, ja nie wisiałem jeszcze.
Ale być może to działa po prostu na jego zarodzenie.
Opalizująca laska Umbrella.
Zarąbiście. Kurna, nie żyję.
Ja też. Ponieważ ja mam expose. Polecam wam z dala ode mnie.
Kurde faja.
Ja pierdyle, napraw tego gena, który tam jest, natychmiast. Rafał?
Takie jest zadanie. O! Trochę się zniszczył.
Idzie do ciebie.
Gdzie ty wisisz?
No shit.
Gdzie ty wisisz?
Przecież mówię, że idzie do ciebie. Obok ciebie.
Znaczy, to wiem, ale nie widziałem, gdzie ty wisisz. No to luj. Nie!
Dobra, nie mam...
Ja został nową i takich bardzo fajnych ludzi.
Jest dobrze, nie mam expose'a.
Zdejmij Katiego.
Już nie zdejmuję.
Już idę.
Aaaa, cholerny byt.
Ale on tu biegnie oczywiście.
Idę po ciebie, dziadku.
Fuck, misnąłem skill checka. Jak ja mogę tu misnąć w ogóle?
Coś mówisz? Bo...
Gościu jest honorowy. Nie, nie brał mnie i nie ten.
Do mnie biegnie z powrotem.
Nie robi mnie.
Czyli nie. No chyba sobie żarty robię.
Ej, no ale
Chodź, Kaci, do mnie.
Won!
kurna, no!
A, czyli jednak to ciebie gonił.
No ta, Julie <laughs> zaprowadziła go do mnie.
Nie.
Nie! Co weszłaś w to?
No tak. Ja nie wszedłem w nic. Ja tam po prostu szukam.
To brzmi bardzo dwuznacznie.
<laughs>
No nie, jeśli chodzi o Kapiego, to mogę zagwarantować, że w nic nie wszedł.
Wywaliło mnie.
O ja pier...
O nie.
Ciotkę wywaliło.
No tak, no. Ten killer jest bardzo cudowny. Święty Mikołaj Nemesis.
Bo kończy mi się życie.
Święty Nemezis się mówi.
Się już dawno skończyło.
Mi też. Mi już odłączono kabel.
Jestem wielkim fanem tego,
Żem?
że w święta ludzie zamiast sobie być bliscy, to się oddalają od siebie przez takie granie.
Tak. To jest najgorsze w tym.
Także ten.
Osobiste zdanie względem killera. Jest broken i ten gracz gra tak, żeby grać na wygraną. Po prostu tuneluje jedną osobę i kończy grę.
Nie wiem, no mnie nie tunelował na przykład.
No mnie stunelował, no najpierw jak ja zawisnąłem raz, to potem gonił Julie, ale zawrócił od razu do mnie, jak zobaczył, że dostałem exposa, mimo że nie byłem wyleczony. Potem po raz trzeci od razu biegł do nas i jak zobaczył Klaudetkę, że ta uciekała, to i tak pobiegł w stronę Gena.
Ej,
W tym momencie kończymy ten odcinek. Bardzo krótki zresztą, no ale co ja wam poradzę, no.
wszyscy ginęli.
Chory killer, chore czasy nastały, że w Dead by Daylight są killerzy typu ten kolega tutaj.
Nemezis.
I to święty Mikołaj Nemesis.
Jeszcze.
Także co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
A, pa, pa.
Do zobaczenia, dzieciaczki.
To się mówią pa, pa.